Podnieś go tu. Kropka na cel. Bam. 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 Ok? Bezpiecznie. Kropka na celu. Bezpiecznik, strzał, bezpiecznik. Zabezpieczamy. I schodzimy karabin. Strzał na dół. Strzał na dół. Strzał na dół. Jedziemy. Bez... I lufa na dół. Dosłownie. Zabezpieczamy i na dół lufa. Staraj się nie zmieniać postawy strzeleckiej. Masz strzelić w jednej postawie, żeby ta, ta noga nie powinna być tak, nie? Obydwie nogi powinny być prostopadle do celu, żebyś mógł stąd od razu ruszyć. Bo jak będziesz miał tak, to i tak musisz tą nogę najpierw zrobić tak, żeby ruszyć, nie? Czyli i tu zmień, tu trzymasz. Kropka na cel, bezpiecznik, strzał, bezpiecznik, bam. I znów bezpiecznik, strzał, bezpiecznik, bam. Jedziemy. O, już lepiej. Nie prostuj się. Zachowaj sylwetkę. Don't strike your body. Trzymaj te dziesięć strzałów w sylwetkę. Karabin tylko. O, właśnie o to chodzi. Tylko karabin. Paluch. <laughs> This is your safety. I our safety. I na dół lufa. Paluszek, dobrze. Bezpiecznik. Nie strzela. Nie baw się. Karabin pod pachę. Pod pachę. Chwyć magazynek tak, żebyś tu tak dołożył. O, tak musisz go trzymać. Teraz naciśnij tą dźwignię. Naciśnij. Wyjmij magazynek. Wyjmij, wyjmij. Śmiało. Podepnij ten. Ten schowaj. Schowaj go, bo mamy czas. Uderz tą dźwignię całą dłonią. Zabezpiecz broń. Safety. Zabezpiecz broń. Zrób press check. Press check.
Jest. Puszczamy, dociskamy go. Dust flap do góry. Broń jest gotowa do działania dalej.